Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować zupę z cieciorką. Do przygotowania będziemy potrzebowali czterysta gramów cieciorki suchej, osiemset gramów pomidorów, dwie łodygi selera naciowego, jedną cebulę, dwa ząbki czosnku, olej do smażenia, sto gramów kaszy jęczmiennej pęczaku, jedną puszkę kukurydzy czterystogramową, sól, pieprz, pieprz cayenne do smaku, kilka listków bazylii świeżej lub suszonej i półtorej litra wody. Przed przygotowaniem zupy cieciorkę moczę, płuczę cieciorkę w zimnej wodzie, zalewam wodą, tak żeby było wody powyżej cieciorki i odstawiam na około dwanaście godzin do namoczenia. Cieciorkę namoczyłam wcześniej, z namoczonej cieciorki odlałam wodę, zalałam świeżą wodą, teraz będę ją gotowała. Garnek stawiam na gazie i gotuję do miękkości około sześćdziesięciu minut. Następnie cieciorkę odcedzam, ugotowaną cieciorkę użyję do przygotowania zupy. W tym czasie, gdy gotuje się cieciorka, przygotuję pozostałe składniki zupy. Cebulę kroję w drobną kostkę. Czosnek kroję w drobniutką kostkę i dodaję do cebuli. Umyty seler drobno kroję i również dodaję do cebuli. Pomidory obieram ze skórki, aby łatwiej było mi je obrać. Wcześniej sparzyłam je wrzącą wodą. Kroję w kostkę. Teraz na patelni na rozgrzanym oleju podsmażam cebulę razem z czosnkiem i selerem przez około dziesięć minut. Następnie dodaję kaszę, zalewam około dwustu mililitrami wody i całość duszę pod przykryciem przez około dwadzieścia minut do miękkości kaszy. Do ugotowanej i odcedzonej cieciorki dodaję składniki z patelni, pomidory, kukurydzę, zalewam wodą, doprawiam solą, pieprzem i pieprzem cayenne. I gotuję około dwudziestu minut. Sprawdzam smak, jeżeli trzeba, to doprawiam, posypuję listkami bazylii, zupa jest gotowa.